Ulica Śnieżynkowa prezenty sobie chowa.
Klub dziecięcy Leśna Gromada został otwarty w marcu ubiegłego roku. Celem budowy żłobka było nie tylko zapewnienie miejsca do opieki nad najmłodszymi mieszkańcami gminy Kutno, ale także przywrócenie na rynek pracy osób sprawujących opiekę nad dziećmi.
Jesteśmy bardzo, bardzo, bardzo zadowoleni z tego, jak synek tutaj się rozwija. Panie opiekunki, jak dla nas, przechodzą same siebie w kreatywności, jeżeli chodzi o zajęcia. I powiem jeszcze takie zdanie, że naprawdę rozumiem, dlaczego nasze dziecko już teraz, spędzając czas w domu, nudzi się z rodzicami. Jest na pewno bardziej kontaktowy. Też zauważamy, że wykonuje więcej takich zajęć manualnych. Spodobało mu się rysowanie kredkami, bawienie się ciastoliną, także takie rzeczy, których wcześniej nie robiliśmy tak często w domu.
Ja akurat mam w takim wieku córkę, gdzie szukałam w pobliżu miejsca zamieszkania żłobka, no tu akurat udało mi się dostać.
Jak właśnie to wpływa i może wpłynąć na rozwój dziecka, pani zdaniem?
Oj, bardzo wpływa, bo ja widzę nawet, jak dziecko zachowywało się wcześniej w domu, a teraz jak chodzi do żłobka i przychodzi, ona robi rzeczy, których wcześniej nie robiła, na przykład tak jak trzymanie długopisu już prawidłowo, gdzie ona ma skończone półtora roczku, znaczy niecałe, tak? Więc no jest bardzo duża różnica, tak? Ja wróciłam do pracy i pracuję właśnie w takich godzinach, gdzie dziecko może być już w żłobku, czyli ja mam na 7, ona jest po 6 już w żłobku, o 15 kończę, ona o 16 jest, do 16 jest żłobek, więc ją normalnie odprowadzam, także zabieram i to też, godziny otwarcia też jak najbardziej mi pasują.
Jesteśmy bardzo korzystnym miejscem dla lokalizacji osadnictwa młodych rodziców, którzy bardzo chętnie wróciliby na rynek pracy. Powstanie klubu dziecięcego dało taką możliwość, a program rządowy Maluch Plus, wsparcie finansowe dla gminy Kutno, dzięki któremu faktycznie zbudowaliśmy to miejsce i w tamtym roku zostało otwarte. Rodzice powierzyli nam swoje maluchy. Przypomnę, że tutaj dzieci są w wieku od roku do 3 lat, mogą przebywać w klubie żłobkowym, a tym samym ci rodzice mogli wrócić do swoich zawodów, mogli wrócić na rynek pracy i spełniać się zawodowo. Korzyść jest też taka, że te dzieci przebywają tam pod profesjonalną opieką przez 10 godzin. Mają interaktywne zajęcia, jest ich 23. Są Pod opieką opiekunek, które sprzyjają, myślę, poprzez zabawę, poprzez różne programy rozwojowi takich dzieci. My to widzimy i wiemy z relacji pani kierownik, że te dzieci mają tam bardzo komfortowe warunki i to widać w ich sposobie zachowywania, bycia, radości, którą prezentują, co też nas bardzo cieszy.
Jest to nowoczesna placówka całkowicie dostosowana do potrzeb najmłodszych dzieci. Wnętrza zostały zaprojektowane z myślą o komforcie najmłodszych, wyposażone w niezbędne meble i atrakcyjne pomoce do pracy z maluchami.
Mamy bardzo duży plac zabaw, z którego korzystamy ogólnie w porze raczej cieplejszych takich dni, tak? Teraz zimą może niekoniecznie, ale też oczywiście wychodzimy na zewnątrz. Mamy bardzo dużo zabawek, mamy różne klocki. Przede wszystkim mamy bardzo dużą bazę tutaj książek, mamy różne drewniane układanki, instrumenty muzyczne. Mamy bardzo dużo zabawek do zabaw takich prowadzonych w piasku, z piaskiem kinetycznym, z różnymi innymi materiałami sypkimi. Mamy bardzo dużo interaktywnych zabawek takich typu miś, jakieś inne zajączki.
Dodatkowym atutem jest duża sala, która jest wykorzystywana do organizacji zajęć ruchowych, korekcyjnych, kreatywnych zabaw konstrukcyjnych i tematycznych.
Zajęcia, które tutaj się odbywają, są to zajęcia głównie opiekuńcze, wychowawcze, również też część zajęć edukacyjnych. Nasze panie stają na wysokości zadania i wprowadzają różnorodne zajęcia, w tym manualne, sensoryczne, ruchowe, różne typowe plastyczne, techniczne.
Poza tym, że w żłobku mają zapewnioną opiekę, to panie starają się wychowywać, edukować i jak najlepiej przygotować dzieci do kolejnych etapów życia.
Dziecko, przebywając wśród rówieśników, może się wszechstronnie rozwijać, tak? I również tutaj trzeba zauważyć, że panie próbują różnicować też te zajęcia dla dzieci, przechodząc od ruchowych do różnych plastycznych, manualnych, gdzie dziecko dotyka różnych rzeczy, sprawdza, próbuje, tak? Ćwiczy nowe umiejętności. No na pewno te interakcje między dziećmi są też bardzo, bardzo ważne, ponieważ w domu z mamą, z tatą, z babcią, z dziadkiem do tylu interakcji nie dochodzi. A wiemy, że jak są interakcje, to nowe połączenia w mózgu się tworzą, więc to wpływa na pewno na korzyść dzieci, tak? Na rozwój ich umysłowy i ruchowy.
Ważna informacja dla rodziców. Już w marcu ruszają zapisy dzieci do klubu Leśna Gromada w Gołębiewie Nowym.
Można takie zgłoszenia dokonywać w Urzędzie Gminy Kutno, w Centrum Usług Wspólnych, które pełni nadzór nad tą placówką, bezpośrednio poprzez kontakt z klubem żłobkowym, z panią kierownik, bo myślę, że każdy rodzic chciałby poznać to miejsce, walory tego miejsca, sam program prowadzonych zajęć, tak aby czuć się bezpiecznie i dobrze i pewnym wtedy, kiedy już to dziecko będzie mogło być oddane. Oczywiście pierwszeństwo mają mieszkańcy gminy Kutno, jeśli tylko będą wolne miejsca, również i osoby spoza naszej gminy będą mogły powierzyć swoje dzieci. Zapraszamy do składania swoich ofert. Jak tylko będzie to możliwe, to zapewnimy Państwu powierzenie swoich dzieci.
Ulica Śnieżynkowa prezenty w sobie chowa. Ojej, ojej, ulica Śnieżynkowa zrozumie cię bez słowa. Ojej, ojej.